Leopold Staff. Prosba o skrzydła. Jest dziwny cudów kraj, odcięty rzeką, której nie przejdzie, kto latać nie umie, śni pod niebiosów błękitną powieką, jak oko, które myśl Bożą rozumie. Gdyśmy utonęli w marzenia zadumie, w cieniu ukryci w południe przed spieką, przyszły nam o nim wieści w drzew poszumie, szepczące jedno: daleko, daleko. Gdy noc zapadnie, chodźmy nad tę wodę i tam rozbijmy płócienne namioty, gdzie wierzby wiatrom zostawiają sidła i wznosząc w dłoniach nasze serca młode do gwiazd, co płoną jak nasze tęsknoty, módlmy się cicho na klęczkach o skrzydła. Czytał Bogdan Dmowski.